Witam ponownie, jesteśmy na poszukiwaniu różności, ciekawostek. Ostatnio tu znalazłem dosyć ciekawe rzeczy. Zobaczymy, jak w tym teraz sezonie, zaraz po roztopach. Tu widzimy pełno różnego badziewia. Stary taki dywan pokorodowany. Tym razem będzie kopanie łopatką. Nie jest to zbyt ciekawa robota, bo tu jest dużo szajsu różnego. Teren bardzo miękki, bo jesteśmy dopiero co <clears throat> 27 dzisiaj, tak? 27 styczeń. Wiadomo, co robimy, wykopki. Ślimory jakieś. Już mamy pierwszy fant. Pierwszy fant. Stary królewski pierścień. Odkładam go na bok. Tu sobie go odłożymy. Gdzieś, żeby nie zginął. Tutaj położyliśmy. Zobaczymy. Kopiemy dalej. Ten bardzo przeszkadza. Tutaj widzimy te stare dywany. Trzeba teraz się dobrze przyglądać po tym całym tutaj złomie, bo są różne takie, o, widzimy bardzo stary pierścień. Znaleźliśmy w takim razie dwa stare pierścienie. Pozdrawiam serdecznie. Myślę, że tym razem był udany wykopek StarTV. Jeden Feniks znaleźliśmy 1924.